Nazywam się Madej Danuta, jestem klientem firmy AMICUS. Firma ta uzyskała w postępowaniu przedsądowym 25 tysięcy złotych. W sądzie pomagają mi jeszcze o uzyskanie ponad 100 tysięcy złotych po śmierci mojej córki. Personel firmy AMICUS jest bardzo uprzejmy i znający się na rzeczy. Kontakt z prawnikami jest dla mnie bardzo ważny, którzy odpowiadają mi na pytania w mojej sprawie. Jako zadowolony klient polecam firmę AMICUS w sprawie odszkodowań.